Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. W dalszym ciągu konkurs trwa, osoby, które będą subskrybować mój horoskop, łapka w górę, z tych osób będę losować dwie osoby pod koniec miesiąca, które będą miały ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to bądźcie ostrożni. Jeśli dzieje się w waszych związkach jakiś problem, jakiś konflikt, więc jeszcze bardziej tego nie zaogniajcie, nie zaostrzajcie, dlatego że się rozstaniecie i będziecie musieli zaczynać wszystko od początku. Ale samotne koziorożce mają szansę kogoś spotkać do stałego związku i przed wami jest nowy początek. Ułożenie sobie życia od początku. Jeśli chodzi o zdrowie, może wam coś dolegać, dokuczać. Proszę tego nie lekceważyć, bo może właśnie coś z tego rozwinąć się niedobrego. Jeśli chodzi o finanse, pracę, to jest przychód dużej gotówki z niewiadomego źródła. Być może właśnie dostaniecie jakąś dobrą umowę, dobry kontakt, więc jak najbardziej skorzystajcie z tych nowych ofert, dlatego że będą one bardzo korzystne. A kartą tygodnia jest szóstka buław, więc wiele z Was w tym czasie wyjedzie w podróże romantyczne, wiele z Was też czeka jakieś imprezy rodzinne, wesele, no i spełnienie marzeń. Także nie najgorszy czas, tylko proszę uważać właśnie w uczuciach i w związkach. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o byka, to na pewno będziesz walczył z uczuciami. Wiele z Was może po prostu zakończyć relację. Wiele z Was też nie będzie wiedziało, coś zrobić. Wiele z Was może się rozstać właśnie przez podróż. Jakaś podróż może zakończyć Waszą relację. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno problem jakiś, który miałeś, on się zakończy przez podróż, przez jakieś dobre działania. W pracy magik, więc uważaj, żeby ktoś Ciebie nie wykorzystywał.
A kartą tygodnia jest czwórka buław, więc szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, rodzina będzie Cię wspierać, wszystko się poukłada. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to widzę dużo uczuć, więc troszeczkę nie bądź taki wylewny, troszeczkę te uczucia ogranicz, żeby po prostu ktoś miał ich przesyt, żeby czegoś nie było za dużo. Więc bądź troszeczkę skryty, nie pokazuj wszystkich swoich uczuć. Ale tak ogólnie to będzie bardzo dobrze w rodzinach, będzie bardzo ciepło. No i widzę, że wiele z Was może pójść na jakieś właśnie uroczystości rodzinne, wesela, chrzciny. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu widzę, że będzie Ci dokuczać układ krążenia, troszeczkę serce, może nerki, też uważaj. No i też widzę, że wiele z Was w tym tygodniu może wejść w jakieś flirty, w jakieś ukryte związki. W pracy może być jakiś problem, ale ten problem do 2 miesięcy się ułoży. A kartą tygodnia jest diabełek, więc co by się nie działo, wszystko się poukłada dla Was pomyślnie. Nawet teraz możesz już się cieszyć z tego. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, uważaj, bo ktoś może tobą manipulować. Musisz być inteligentny i musisz wiedzieć, czy te uczucia są prawdziwe, czy nie. Ale też widzę, że może ktoś właśnie się zakochać w tobie bez pamięci i że faktycznie mogą to być uczucia szczere, więc musisz dobrze ocenić sytuację, żeby nie stracić kogoś cennego, albo też, żeby nie dać się oszukać. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tu pozytywne rozwiązanie spraw związanych w tym zakresie, a w pracy czeka Cię dobra reklama, sława, sukces. Bardzo dobrze się zareklamujesz i widzę stabilny pieniądz. A kartą tygodnia jest walet buław, więc może ktoś Cię nieoczekiwanie zaskoczyć, ktoś przyjechać, albo Ty gdzieś wyruszysz w jakąś podróż. Bliźnięta.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia dla bliźniąt, uważaj, bo wiele z Was może mieć duże problemy w uczuciach. Wiele z Was może po prostu się rozstać. Nie będzie się układać właśnie z osobami, z otoczeniem. Będziecie troszeczkę wycofani. Jeśli chodzi o zdrowie, to też uważaj, nie przesadzaj, żebyś po prostu nie stracił coś cennego. W pracy walka z uczuciami. Wiele z Was też może w tym czasie wyjechać za pracą. A kartą tygodnia jest koło fortuny. Więc koło fortuną się toczy. Będziecie mieli wiele szans, wiele możliwości, żeby pokonać dane problemy, które zaistnieją. Po prostu nie straćcie tej szansy, wykorzystajcie swoje możliwości, które przyniesie Wam los. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może zakończyć jakieś relacje dla własnego dobra, ale też uważajcie, żeby jakaś perfidna kobieta nie mieszała w waszej relacji, w waszym związku. Jeśli chodzi o zdrowie, będziesz musiał uważać na siebie, dbać, no i też nie używaj jakichś używek, bo co za dużo, to niezdrowo, żeby coś ci nie zaszkodziło. W pracy może być mały problem, który ci będzie przerastał, ale on bardzo szybko się rozwiąże, go pokonasz. A kartą tygodnia jest as denarów. To przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, jakiś ciebie spadek, jakaś wygrana czeka. Warto zagrać w jakąś grę liczbową w tym czasie. Żywioł ognia baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, będziesz bardzo myślał, zastanawiał się, będziesz myślał, czy warto poświęcać czas w tą relację, czy warto być w tym, czy to coś przyniesie dobrego. Więc jak najbardziej warto włożyć czas, poświęcić się, bo będziesz z tego bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o zdrowie, może ci coś dolegać, ale niekoniecznie lekarz może dobrą opinię wystawić, więc po prostu nie czekaj, jak coś cię będzie niepokoić, tylko się zwróć do innego specjalisty. W pracy może być zła wiadomość, wiele z Was może w tym czasie też stracić pracę.
A kartą tygodnia jest czwórka mieczy, więc no może być jakiś problem, jakaś choroba, ale nie bój się, dlatego że sprawy zdrowotne pokonasz i na pewno się wyleczysz. Na pewno się wyleczysz. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o lwa, to też widzę konflikty, zawirowania w związkach. Wiele z Was może właśnie zakończyć relacje i nawet może dojść do rękoczynów. No nie jest to dobry czas dla relacji. Jeśli chodzi o zdrowie, też będziesz się zastanawiał. No i jeśli coś Ci dolega, nie zastanawiaj się, tylko na pewno musisz pójść do lekarza. Na własną rękę się nie lecz. W pracy dobre możliwości, dobre stanowisko, podpisanie dobrego kontraktu, dobry czas. A kartą tygodnia jest trójka buław, więc wiele z Was może wyjechać w tym czasie w jakąś też romantyczną podróż we dwoje. Może być odnowienie jakiejś relacji, odnowienie związku. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Was bardzo dobra wiadomość. Dla samotnych strzelców nowy początek. Może być to nowy początek związku, który skończy się stabilną relacją. Coś dobrego w Waszych uczuciach, w Waszych relacjach będzie. Jeśli chodzi o zdrowie, to może być to jakiś mały problem, ale też ten problem pokonasz. W pracy stabilne zarobki, dobre finanse, no i na pewno będziesz coraz lepiej stał finansowo. A kartą tygodnia jest kostucha, więc przed Wami transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego, coś nowego w Waszym życiu będzie, coś nowego, dobrego Was czeka. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno jakieś problemy uczuciowe się zakończą I będzie odrodzenie, będzie coś dobrego, będzie nowy etap w waszym życiu. W starych związkach może być przemiana, ale też związki od dłuższego czasu, które się nie układają, one mogą się zakończyć. W zmianę tego przyjdą nowe, dobre związki, dobre jakieś rozwiązania. Więc nie trzeba się czegoś trzymać kurczowo, jeśli coś nie wychodzi. Jeśli jest źle, to po prostu trzeba tą złą energię odpuścić. Jeśli chodzi o zdrowie, to też pokonasz swoje problemy zdrowotne. W pracy jest nowy początek, ale też uważaj, żeby ktoś ciebie nie wykorzystał. Wszystko dokładnie sprawdź. A kartą tygodnia jest Król Mieczy, więc będziesz miał do czynienia z osobą urzędową, która nie lubi sprzeciwów, nie kieruje się uczuciami, więc uważaj, co mówisz. Też możecie mieć jakieś przejścia prawne, ale wy te przejścia prawne pokonacie. No i też jakąś informację, czegoś możecie się właśnie dowiedzieć. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed wami jest związek oparty na prawdziwych relacjach. Wiele z was też może wyjechać w tym czasie gdzieś, albo osobę, którą poznacie, będzie właśnie z podróży. Jeśli chodzi o zdrowie, też widzę tu kontakt z lekarzem. W pracy nowe możliwości, nowe perspektywy i w pracy spełnienie marzeń. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc uważaj na jaką osobę, uważaj na jakieś konflikty i uważaj też na jakieś rękoczyny. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla samotnych ryb nowa znajomość, początek stałego związku, który w perspektywie może nawet dojść do legalizacji. W starych związkach odnowienie uczuć, będzie się wszystko u Was poukładać. W zdrowiu, no niekoniecznie fajna wiadomość, coś może się pokomplikować, ale to, co będzie, to nie jest to bez wyjścia. Także nie załamuj się, a walcz, a pokonasz problem.
W pracy nawet możliwość właśnie wyjazdu za pracą, zmianę pracy. No będziesz też walczył z uczuciami, nie będziesz wiedział, jakie decyzje w sprawie pracy podjąć. A kartą tygodnia jest koło fortuny, więc koło fortunem się toczy, więc przed Wami są nowe możliwości, które powinniście wykorzystać. Czegoś nie przegapcie. Moi drodzy, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. Dziękuję za uwagę.